Jest już kolejny dzień. Właśnie idziemy zwiedzać Stare Miasto i może jak się uda odpalić, to pojedziemy hulajnogami. Tallinn, yy, stolica Estonii. Idziemy lub jedziemy. A tak tutaj właśnie się pożywiamy. Chipsy. Jeszcze był do tego jogurt, który już zjedliśmy. Mamy jeszcze czekoladę. Test yy, czekolady ichniej estońskiej, tak, bo to już Estonia, estons, estońskiej w Tallinie. Zaraz wracamy z otwartą czekoladą. Przerwa techniczna. Witam Państwa po przerwie technicznej w T V N dwadzieścia cztery. Czekolada już otwarta. Tutaj mamy wydzielony jeden mały kawalątek. Całej niewielkości mojej ręki. No i test. Mm. Trochę dziwno. Smakuje czekolada mleczna. Ale ma swój taki dziwny posmak. Spadek. Ma swój taki dziwny posmak. Nie wiem czego, ale, ale bardzo dobra. Jest miękka. Zakładam, że to od tego, bo jest ciepło. Ale i tak najlepszą czekoladą jest szwedzka. Właśnie nas chmura przyłapała i mocno pada, że tata, który jako jedyny był przezorny i wziął kurtkę przeciwdeszczową, musi pójść po nasze, bo ma tak jeszcze trochę badać. A my tutaj czekamy i coś sobie będziemy robić obok kościoła. My już ubrani jesteśmy. Tata spełnił swoją misję, przyniósł kurtki, kurtki i idziemy dalej zwiedzać. Właśnie byliśmy w kościele. Nie nagrywałem w nim, no bo w kościołach się nie nagrywa. Teraz idziemy, próbujemy zdążyć do ratusza na wieżę, ponieważ jest wysoko i chcemy pooglądać Tallinn z góry. No ale zamykają go o szesnastej, jest piętnasta pięćdziesiąt, więc nie wiemy, czy zdążymy, ale próbujemy. Ojciec, bier kamerę, jesteśmy u góry. Wieje hamuje. Jest yy, niewysoko. Prawie że nie widać Tej wysokości. Widać morze, wszystko widać. Ale zimno, to strasznie wieje. Niestety nie da się wejść na, na górę. Lecz bardziej to boję się, że ten dzwon zaraz dyngnie i to będzie takie głośne, że mi bębenki wybije, a teraz idę robić sobie fotę na Instagram. To tak, po pierwsze, estońskie pierogi są lepsze, to po pierwsze. A po drugie, z wieży do cerkwi. Tutaj, zobaczcie. Tutaj mamy cerkwię. Oczywiście u góry musi być ze złota, no bo jak to by, jak żeby nie? No i co, idziemy. O, test, test śledzia.
No to szybko. Sobie nie nałożyłem i
I chleba i wszystkiego. Zarąbisty śledź. To znaczy tylko dlatego zarąbisty, bo słodki, ale dobry. Test kiełbasy z łosia. Tak wygląda. Z takim łosiem. Hmm. Pudełeczko na bok. Tak wygląda po rozpakowaniu. To jest w folicy, to jest już bez. No i testujemy. Plasterek. Nie wierzę, że to jest kiełbasa z łosia, bo smakuje jak zwykła kiełbasa. Ale jest bardzo dobra. Ale smakuje jak zwykła kiełbasa. No, kiełbasa z łosia. E, skończyliśmy jeść śniadanko i właśnie przyszliśmy na wieżę i idziemy zwiedzać z góry. Właśnie jesteśmy na górze. Taki stąd jest widoczek. O! Jest to w ogóle wieża widokowa w środku lasu, nad morzem. Z drugiej strony mamy tylko drzewa, ale i tak, i tak jest fajnie. No. Właśnie jesteśmy przeniesieni z wieży, bo jesteśmy na bagnach w Wiru, w parku Lahemaa. No i idziemy na krótki hike. Yy, tutaj mają być jakieś bagna, mamy je zobaczyć. No to mam zobaczyć bagna, no to mam nadzieję, że zobaczę bagna i idziemy dalej.
Patrzcie, jak się ugina ziemia na bagnach, na przykład gdy coś ciężkiego spadnie. A teraz szliśmy do tak pięknego miejsca z takim oto pięknym widokiem.